Kimże jesteśmy, jak nie niewolnikami tej udręki? To my jesteśmy porzuceni. Zrób to raz jeszcze, a zostaniesz z kikutem. Czas leci jak strzały. Ciało leci jak ścierwo. Szybkość jest przydatna, lecz celność jest zabójcza. Nawet nie masz pojęcia, jak trudno robić to wszystko w szpilkach. Dobrze, że mi nerwy pogniły i nic nie czuję. Nie mam czasu na gierki, a zawsze biorę w nich udział. Ach. Umrzyj i pozwól nie żyć. Zaraz przekonasz się, że gniew króla Licza to nic przy gniewie królowej Banshee. Nie, nie zaśpiewam ci. Jestem pozbawioną serca władczynią nieumarłych, a nie Katarynką. Sądziłam, że tylko ja zostałam zamordowana przez okrutnika, wskrzeszona jako potężny, lecz straszliwy potwór, po czym sama ogłosiłam się królową i poświęciłam swoje sługi dla własnej zemsty. Wtedy poznałam Kerrigan. Słuchaj, byłam już wysokim elfem, elfem Banshee, nieumarłym wysokim elfem, ale nigdy nocnym elfem. Nie szlajam się po nocach. Nie występowałam z łowczyniami, tylko z własną ekipą pod hasłem Gra i trąbi zespół zombie. Ktoś jeszcze słyszy to bzyczenie? Pętliczek, pętliczek, wnet pójdziesz na stryczek. Uff, co to za smród? To ja nadal gniję? Fa! Ha! Ciemność jeszcze mnie nie ogarnęła. Czy to była moja walkiria? To nie było warte takiego wysiłku. Co za nuda. Nie zasługujesz na szybką śmierć. Moje łowy nie mają końca. Mam plany wobec ciebie. Dam ci posmak mojego cierpienia, miernoto. Cóż to za przekleństwo? Jaka w tym radość? Nie ma dla mnie spoczynku. Nie mam czasu na gierki. Zazwyczaj pozwalam sobie na takie coś wyłącznie podczas trupiego festiwalu. Podziwiajcie! Oto królowa potępionych! Żegnam ozięble. Żegnam. Królowa Banshee cię wysłucha. Co? Przyznam, że mogło pójść lepiej. Wszyscy jesteśmy czasem głupcami losu. Mhm. Możesz już wracać do walki. Cóż za przebiegłość. Widzę, że jest z ciebie pożytek. To wystarczy. Interesujące. Dobrze. Dobra. Zwycięstwo jest blisko. Nauczę cię pokory.
Znieważ mnie za życia, a będziesz mi służyć po śmierci. Właśnie szukałam celu i oto jesteś. Nie lękajcie się. Przeżyłam już gorsze sytuacje. Stań do walki ze mną lub przede mną padnij! Mroczna pani macie w opiece. Jakże szlachetnie. Zwycięstwo porzuconym! Rozsądna z ciebie istota. Czy nie dość prób już przeszłam? Igrasz z potęgą, której nie jesteś w stanie pojąć. Streszczaj się. Wyzwól mnie! Nie mam w zwyczaju na nikogo czekać. Moja cierpliwość się kończy. Niech me oko będzie zawsze celne. Pora przechylić szalę zwycięstwa. Należysz do mnie. Słuchaj królowej Banshee. Słuchaj i służ. Co za wątły umysł. Chodź, sługo. Służ mrocznej pani. Nie stanę przed obliczem śmierci sama. Tylko zemsta daje mi ukojenie. Naprzód! Jestem tutaj. Oczywiście. Nie sprawdzaj mojej cierpliwości. Nadchodzi nasza chwila. Zrobione. Mój los w moich rękach. Wydaj rozkaz. Słucham. To nasza szansa. Do ataku! Zabić naszych wrogów! Musimy atakować, dopóki wróg jest osłabiony. Ostrożnie! Nie można ci odmówić pewnego talentu. Dostali to, na co zasłużyli. Uroczo. Natychmiast się ulecz. Słabniesz z powodu ran. Ulecz się! Ten obóz najemników będzie mój. Potrzebna ci moja pomoc. Ruszam na pomoc. Muszę się wycofać. Odwrót! Szala przechyla się przeciw nam! Przebijają się! Więcej rekrutów dla porzuconych. Zemsta jest blisko. Nie okazywać litości! Ruszać do ataku! Walczę dalej. Nikt nie może przetrwać. Na śmierć! Błagaj o swe żałosne życie. Nie mogę się ruszyć! Ich umocnienia upadną. Uciekają przed nami. Zaszli tak daleko tylko po to, by zginąć. To powinno wystarczyć, uzdrowicielu. Jestem ci wdzięczna. Chwilowo. Znów jestem zdrowa. Na nic innego nie liczę. W rzeczy samej. Wyzwólmy nasz gniew. Zgładzimy każdego, kto stanie nam na drodze. Okupią to własną krwią. Widzę, jak się gapicie. Byłby z ciebie doskonały męcigul, co nie? Myślałam, że nie będę musiała więcej znosić głupców. Może się jednak do czegoś przydasz. Gotowi doprowadzić do upadku naszych wrogów?
Lepiej się przygotuj. Nic nie zdołałoby mnie powstrzymać. Nie lekceważ mnie. Nasi wrogowie będą cierpieć. Nie! I macie przestać pić przed walką! Chyba nie mówisz poważnie. Trzymaj język za zębami, bo go wyrwę. To będzie udana współpraca. Karą za zdradę jest śmierć. Brzydzę się tobą. Chwała porzuconym. Dość tej zuchwałości. Basza no falortala. Przekaż moje pozdrowienia bezkresnej ciemności, skurczybyku. Na polu walki jest miejsce tylko dla jednej królowej, a ty jesteś zwykłym pionkiem. Nigdy nie przestanę walczyć. Nigdy. Żadne plugastwo nie ucieknie przed moim gniewem. To za oddanie hordy Garroshowi. Ach. Mam mało zdrowia. Jestem zobowiązana. Uratowana. Dobrze mi służysz. Kończy mi się mana. Potrzeba mi więcej many. Mam zbyt mało many. Nie sądzę. <laughs> Nie. Odmawiam. Chyba pora wspomóc naszego sojusznika. Potrzebne mi wsparcie! Natychmiast do mnie! Atakować tutaj! Szybko! Atakujcie bazę! Tam zaboli ich najbardziej. Musimy zwerbować tych najemników. Zrównać ten fort z ziemią! Zająć tę strażnicę! Zająć ten cel! Zająć to! Pozbierać to! Natychmiast! Musimy to zebrać. Ostrożnie! Strzeżcie się! Bronić tego miejsca! Przepadniemy, jeśli nasza baza upadnie! Brońcie jej! Strzeżcie tego fortu nawet za cenę swojego żałosnego życia! Bronić tej budowli! Ta budowla ma się utrzymać! Nie pozwólcie temu zginąć! Bronić naszego sojusznika nawet za cenę życia! Słuchajcie tego, co mówię i brońcie tej wieży! Ta budowla ma upaść! Zrównać tę budowlę z ziemią! Zabić to coś! Trzeba dać nauczkę temu głupcowi. Nasi wrogowie zniknęli, tchórze. Wróg gdzieś się chowa. Zabić tego niby bohatera. Ruszam. Zmierzam ku tobie. Musimy się wycofać. Wycofać się, głupcy! Przygotować to do transportu. Trzeba to przenieść i to szybko. Odnieść to. Musimy to odnieść.